Drygentowi na instrumenty strunowe, pouczenie Dawida. Wysłuchaj Boże mego błagania, nie garć modlitwą moją. Słuchaj mnie uważnie i odpowiedz mi. Smutny jestem w mej próbie i wzburzony. Głosem wroga i uciskiem ze strony bezbożnego, bo ugodzili mnie swoją nieprawością i gniewnie oskarżają, serce kołacze się we mnie. Przytłoczył mnie lęk przed śmiercią. Przenika mnie strach i drżenie i okryła mnie zgroza. Mówię, kto mi da skrzydła gołębicy, bym mógł odlecieć i spocząć. Wtedy bym uciekł daleko i zamieszkał na pustyni, by znaleźć schronienie przed wichrem i nawałnicą. Panie, pogrąż ich, pomieszaj ich języki, bo widzą w mieście nieprawość i przemoc. Jego mury dniem i nocą są przez nie otoczone, złość i bezprawie w jego wnętrzu, w Jego wnętrzu zagłada, z Jego ulic nie znika uciski podstęp. Gdyby lżył mnie nieprzyjaciel, zniósłbym to z pewnością. Gdyby wróg wyniósł się nade mnie, ukryłbym się przed Nim. Ale to ty, człowiek ze mną zgodny, powiernik mój i przyjaciel. Łączyła nas słodka zażyłość, zgodnie chodziliśmy do Bożego domu. Niech śmierć spadnie na nich i żywcem niech zejdą do krainy umarłych, bo nieprawości są pośród nich w ich mieszkaniach. A ja wołam do Boga, a Pan mnie wybawi. Wieczorem, rano i w południe skarżę się i 头边。